Cześć, witajcie. Jesteśmy w hotelu Arłamów w Bieszczadach. Moim rozmówcą w sektorze gości jest dzisiaj najlepszy himalaista wśród filmowców i najlepszy filmowiec wśród himalaistów Dariusz Załuski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To co panu w Himalajach i Karakorum sprawia większą frajdę? Filmowanie czy może jednak zdobywanie szczytów?
Znaczy największą frajdę to powiem sprawia, a może sprawiałoby to, żeby stanąć na szczycie z kamerą i to pięknie sfilmować. To już jest po prostu to maksimum, które no nieczęsto się udaje.
Ale czasem się udaje i rzeczywiście są potem z tego fantastyczne filmy. Filmuje pan już od ponad 20 lat, od 97 roku i zimowej wyprawy z Andrzejem Zawadą na Nanga Parbat. Czy już wtedy zdawał pan sobie sprawę, że te zdjęcia, które pan nagrywa, będą miały kiedyś historyczną wartość?
No właśnie wtedy sobie zdałem sprawę, bo ja już filmowałem wcześniej, ale tak po prostu dla siebie, jak wszyscy robimy zdjęcia czy filmujemy, a ta wyprawa pokazała, że moje takie powiedzmy sobie amatorskie nagrania po prostu uratowały jakąś produkcję filmową, telewizyjną i też pokazało to, że można i warto. Zresztą to poczucie akurat na tej wyprawie, że to warto rejestrować, to miałem właśnie może dzięki osobie Andrzeja Zawady, bo on wprowadzał taką atmosferę, że wszyscy jakby czuliśmy się, że robimy coś niezwykłego, absolutnie ważnego, wyjątkowego i to prawdopodobnie też wywołało we mnie tą potrzebę jakby skupienia się na dokumentowaniu tej wyprawy.
Jednym z takich głośniejszych filmów, który też był nagradzany na festiwalach, jest film Two on K2, czyli Dwoje na K2. Film pokazujący życie i pasję i relacje pary Gerlinde Kaltenbrunner i Ralfa Dujmowitza. Co pan chciał tym filmem pokazać? Na czym najbardziej panu zależało?
Niedługo po wyprawie tej właśnie udanej na K2, która w ogóle dla mnie była czymś no, niezwykłym, bo właśnie tam mi się udało wejść na szczyt mojej jakiejś takiej no, wymarzonej góry i mieć ze sobą kamerę. Niedługo potem pojechałem na zimową wyprawę na Gasherbrum I, zresztą no, tragiczną wyprawę. I tam byłem wtedy z żoną. Ona się przyłączyła jakoś tak troszeczkę, powiedziała, że mnie nie puści samego, no i po prostu musiała pojechać. I <clears throat> ja tam zrozumiałem, jak to są trudne momenty, kiedy ta osoba, którą się kocha, jest na przykład, nie wiem, w obozie drugim, jeszcze zimą, w ogóle jest strasznie, ja jestem na dole, jestem chory, nie mogę się ruszyć, nie mogę nic zrobić. I to mi jakby tak Natchnęło mnie troszeczkę do tego, żeby jeszcze inaczej spojrzeć na wyprawę na K2, gdzie właśnie Gerlinde i Ralf przeżywali podobne chwile. Ja po prostu je wtedy bardziej zrozumiałem i pomyślałem sobie, kurczę, to jest temat, nie wyprawa sama w sobie, tylko ta ich relacja i...
I to pan wyszedł z taką inicjatywą do nich, żeby zrobić z tego film?
Nie, ja po prostu zrobiłem, bo znaczy jeszcze to było trochę tak, ja tam pojechałem na zaproszenie ich, znaczy bez żadnej umowy, że ja robię jakiś materiał, ale oczywiście, ponieważ oni mi w ogóle sfinansowali tą wyprawę, no to im te wszystkie materiały udostępniłem i dosyć szybko powstał film dla telewizji austriackiej, czyli tak wydawało mi się, że no wyczerpaliśmy temat. No, była wyprawa, jest film, także ja już tu nie mam nic do zrobienia i no i ten pomysł właśnie o tym wątku jakby no takim, nazwijmy to miłosnym, czyli relacji ludzi, którzy się kochają i którzy no wspólnie, a czasami właśnie nie, zdobywają tą górę, to że to jest rzeczywiście ciekawe. I ten film zrobiłem sam, nie pytając się o nich, ale potem jak właśnie wysłałem Ralfowi i Gerlinde, to Ralf odpowiedział, no cały Darek, to <laughs> jak zobaczył ten film.
Był zachwycony. Film się spodobał.
No podobał mu się, tak.
Jeżeli chodzi o Gerlindę, dla niej ta wyprawa miała szczególny charakter w 2011 roku, ponieważ zdobyła wtedy szczyt K2 i zamknęła w ten sposób koronę Himalajów jako druga kobieta i pierwsza kobieta, która dokonała tego bez tlenu. Pytanie, jaki wymiar dla pana miało zdobycie wtedy szczytu K2?
No dla mnie to miało taki, ja to autentycznie poczułem, ja się poczułem taki spełniony górsko. Już miałem 52 lata, czyli chyba jestem najstarszym Polakiem, który był na szczycie K2. To już jest taki no, poważny wiek, nawet jak na himalaistę, bo my dosyć długo jesteśmy aktywni w tej jakby no, dyscyplinie. Ja naprawdę się czułem szczęśliwy po tej wyprawie. Natomiast Gerlinde rzeczywiście no, była pierwszą kobietą, która bez tlenu całą koronę skompletowała, ale też ona to robiła w niesamowitym stylu. To były wejścia naprawdę bez żadnej pomocy. Tak samo na tej wyprawie ona była takim autentycznie równorzędnym, nawet co najmniej równorzędnym partnerem dla pozostałych osób i jej wkład w to wejście był no, bardzo duży. Także świetna alpinistka w ogóle.
Mówi pan, że wchodząc na K2 poczuł się spełniony. Pytanie, jak wyglądały te chwile spędzone na szczycie? Czy to już była radość i poczucie spełnienia, czy może jeszcze dużo stresu?
No nie, właśnie na szczycie ja bardziej czułem taki stres związany, że bardzo chcę jak najwięcej fajnego materiału nakręcić i jakby no, byłem absolutnie temu podporządkowany. Tym bardziej, że nie wszedłem tam pierwszy, tylko właśnie tam no, z różnych powodów, ale byłem już po Gerlinde i po dwóch pozostałych kolegach z Kazachstanu i no, czułem, że mam coś do nadrobienia, że jestem jakby spóźniony, także no, byłem w takim dużym stresie. No i nie ukrywam też, że się bardzo bałem. W pewnym momencie poczułem taki lęk przed zejściem, bo robiło się już tak no, szarawo. To były ostatnie chwile dnia, piękny zachód słońca, ale przed nami było trudne zejście, trudne bez lin i ja ostatecznie do obozu dotarłem o 4:00, no nad ranem, można by powiedzieć, czy całą noc chodziłem.
Kiedyś w jednym z wywiadów wspomniał pan, że podczas tego zejścia przeżywał dziwne stany świadomościowe. Na czym to dokładnie polegało?
No to jest dosyć trudne do opowiedzenia w zasadzie, bo to było takie jakby rozdwojenie jaźni, czyli miałem różne takie przewidzenia. Jak widziałem na przykład gdzieś tam w dole latarkę Gerlindę, to wydawało mi się, że jestem w ogóle w Alpach. Nie wiem dlaczego, no tak mi się wydawało i że to są światełka schroniska, ale jakaś taka część mnie no wiedziała, że to jest nieprawda i że jestem jednak pod K2, ale no to było takie trudne do opanowania i to nie były miłe momenty. Ja wtedy po prostu nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Nawet w pewnym momencie postanowiłem, że gdzieś tam przycupnę i zdrzemnę się na chwilę, że to po prostu mnie opuści no i poczuję się jakby pewnie ze sobą, ale no udało mi się tak na chwilę wyłączyć, ale to jakby nic nie zmieniło. I dopiero jak szedłem dłuższy jakby odcinek i jakby, bo nocą wszystko inaczej wyglądało, strasznie te góry w ogóle, no nie było księżyca, wtedy było naprawdę ciemno i tylko widziałem to, co pokazywała mi latarka. Doszedłem do jakiegoś takiego miejsca, które było absolutnie rozpoznawalne z drogi do góry. To już tak poczułem, no nie no, chyba to rzeczywiście to jest ta <laughs> rzeczywistość prawdziwa, ale pamiętam, że nawet jak doszedłem do namiotu, to jeszcze tak nie do końca byłem tak uporządkowany wewnętrznie, że coś mnie tam niepokoiło.
To dopiero...
No na pewno to były jakieś stany związane z dłuższym przebywaniem na tej wysokości, bo nawet
No właśnie, bo chyba ponad 2 doby spędził pan wtedy na wysokości ponad 8 tysięcy.
w zasadzie trzy, bo tak, bo mieliśmy jakby trzy noclegi, no, znaczy może nie wszystko było ponad, bo to było tak niecałe 8, to był ten obóz, z którego startowaliśmy, potem był jeszcze biwak, gdzie spędziliśmy noc i to było na 8300 mniej więcej, w cztery osoby w takim malutkim namiociku, na takiej metrowej może półeczce, to tam nie było mowy o spaniu. To rzeczywiście, no byliśmy tam poddani do dosyć takiej trudnej sytuacji.
No, na pewno najtrudniejszy ośmiotysięcznik. Mnóstwo czasu na dużej wysokości. Objawy niedotlenienia były, jak widać, bardzo silne, ale czy jeżdżąc na takie wyprawy pan ma gdzieś z tyłu głowy, że jest duże zagrożenie, nawet śmiertelne?
No szczerze mówiąc, nie, no oczywiście, że mam, tylko znaczy, jak o tej wyprawie sobie myślałem później, bo znaczy to miałem taką jasną świadomość, że gdyby wtedy pogoda się trochę wcześniej załamała, bo następnego dnia rano już było rzeczywiście wietrznie, i no to prawdopodobnie bym nie szedł chyba, no tak mi się wydaje. No.